Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
Witam w kolejnym odcinku Tyflo Podcastu, przy mikrofonie Michał Dziwisz. Na dobry początek może małe zastrzeżenie. W dzisiejszej audycji będę opisywał techniczne możliwości, natomiast absolutnie nie mam zamiaru skupiać się na zawiłościach prawnych związanych z opisem dzisiejszego narzędzia, gdyż po prostu na prawie zwyczajnie się nie znam. Jedną z usług, które oferuje nam profil zaufany, za pomocą którego podpisujemy różnego rodzaju dokumenty, chociażby na platformie ePUAP, jest także możliwość podpisania każdego dokumentu, który wychodzi z naszego komputera. Zresztą nie tylko dokumentu. Możemy podpisywać również obrazki, możemy podpisywać pliki dźwiękowe i inne pliki, pod warunkiem, że rozmiar ich nie przekracza dziesięciu megabajtów. Nosi to nazwę podpisywarka i właśnie temu narzędziu będę chciał poświęcić dzisiejszą audycję Tyflo Podcastu. Na dobry początek warto by było przygotować sobie jakiś dokument, który będziemy podpisywać za pomocą naszego profilu zaufanego. Ja już taki dokument mam na pulpicie.
Pulpit lista do podpisu. Doc sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt osiem.
Zajrzyjmy tu.
Okno do podpisu. Doc Word dokument strona jeden to jest bardzo ważny dokument, który wymaga podpisu.
Właśnie. Taki króciutki dokument zapisany w Microsoft Wordzie będzie dziś obiektem naszych testów.
Mini.
Zanim przejdziemy do podpisywarki, musimy najpierw ją wyszukać. Najlepiej skorzystać po prostu z Google'a, a zatem w pasku przeglądarki Chrome wpiszę po prostu słowo
P O D P I S Y W A R K A oznaczono.
i nacisnę Enter.
Podpisywarka szukaj w Google dokument nagłówek poziom jeden.
Oczywiście można zapamiętać adres, można też dodać sobie później jakąś zakładkę do podpisywarki, natomiast ja zakładam, że robimy to po raz pierwszy, więc wyszukajmy sobie to po prostu w Google.
Tryby wyszukiwania klikalne wyniki wysz wyniki wyszukiwania podpis dokument elektronicznie wykorzystaj podpis nagłówek poziom trzy odwiedzony link.
Tak, ja już tu byłem, więc jest to odwiedzony link.
Odwiedzony przycisk odwiedzony link w w w kropka gov kropka p l gov podpis dokument elektron.
Tak, i mogę sobie otworzyć tę stronę.
Podpis dokument elektronicznie wykorzystaj podpis zaufany gov kropka p l portal gov kropka p l doc.
Natomiast to jest tylko i wyłącznie taka strona informacyjna. Cóż my tu mamy?
Link strona W podpis dokument L masz profil zaufany i chcesz.
Może przeczytajmy.
Masz profil zaufany i chcesz go wykorzystać do podpisania dokumentu elektronicznego podpisem zaufanym. Chcesz sprawdzić, czy dokument elektroniczny jest podpisany i kto go podpisał, a może chcesz poznać treść podpisanego już dokumentu. Sprawdź, jak to zrobić. Skorzystaj z usługi, w której możesz punktor podpisać dokument również taki, który podpisał ktoś inny. Punktor sprawdzić, czy złożone podpisy są prawidłowe. Punktor zobaczyć podpisane dokumenty ukryte w pliku.
X M L. Dzięki usłudze możesz M P podpisać sprawozdanie finansowe. Więcej informacji na temat sprawozdań znajdziesz na portalu link podatki kropka gov kropka p l. Pamiętaj, samo podpisanie sprawozdania nie oznacza, że zostało ono złożone. Odwiedzony link podpisz lub sprawdź dokument. Nagłówek.
No i właśnie, interesuje nas link, który na tej stronie internetowej jest opisany jako...
Odwiedzony link podpisz lub sprawdź dokument.
Naciskamy Enter.
Podpisz dokument elektronicznie za pomocą podpisu zaufanego portal gov kropka p l dokument.
I w tym momencie znajdujemy się na stronie, za pomocą której będziemy podpisywać nasz dokument, a następnie weryfikować jego podpis. Cóż my tu mamy?
Link podpisz dokument elektronicznie za pomocą podpisu zaufanego nagłówek poziom jeden.
Nacisnąłem w tym momencie literkę H, wcześniej przechodząc na samą górę strony, więc jesteśmy na pierwszym nagłówku.
Nagłówek poziom jeden za pomocą pod pusta. Pusta. Możesz. Punktor podpisywać dokumenty również te, które podpisał ktoś inny. Punktor sprawdzić, czy inne osoby złożyły prawidłowy podpis. Punktor zobaczyć podpisane dokumenty. Klikalny przycisk wybierz dokument z dysku.
I jak widać, wybierz dokument z dysku jest to przycisk, który w tym momencie mogę uaktywnić, chociażby za pomocą spacji.
Otwieranie dialog nazwa pliku, nazwa pliku, lista rozwijana zwinie.
I mamy tu standardowe okienko wyboru pliku, które myślę, że zna większość ze słuchaczy Tyflo Podcastu.
Aby.
Teraz przechodzimy sobie na pulpit, żeby odnaleźć nasz dokument, który będziemy chcieli podpisać.
Otwieranie.
Przypomnę, on się nazywa do podpisu kropka docx.
C. Podkreślacz. Docker desk dokumenty. Kropka, drive files dokument. Do. Podkreślacz. Do podpisu. Kropka Docs element listy ma fokus zaznaczony czterdzieści dziewięć.
Tak, mamy dokument do podpisu i w tym momencie możemy nacisnąć na nim Enter, żeby przesłać go na serwer.
Podpisz dokument elektronicznie za pomocą podpisu zaufanego portal gov kropka p l Google Chrome. Dodano niepodpisany dokument portal gov kropka p l dokument.
Pojawia nam się informacja dodano niepodpisany dokument, co oznacza, że dokument ten należy oczywiście podpisać.
Do podpisu. Kropka Docs. Przycisk usuń.
Poniżej mamy przycisk, za pomocą którego możemy usunąć dokument. No tak, w razie gdybyśmy się pomylili.
Klikalne teraz możesz podpisać dodany dokument za pomocą podpisu elektronicznego. Przycisk podpis.
Oczywiście, że chcę to zrobić i chcę to zrobić za pomocą przycisku podpisz. Tak w ogóle to tych przycisków podpisz na tej stronie może być kilka i tak szczerze mówiąc to ciężko stwierdzić, który jest właściwy.
Nagłówek klikal. Wybierz plik odwiedzon przy klikalne podpis przy.
Ja myślę, że warto po prostu skorzystać z tego, który jest najbliżej.
H T T P post binding message dokument pusta logowanie za pomocą hasła profil zaufany dokument link gov.
I w tym momencie pojawia nam się logowanie za pomocą hasła. Oczywiście to jest jedna z metod. Możemy logować się za pomocą hasła, ale możemy też zalogować się za pomocą banku i ja właśnie z tej metody będę chciał skorzystać.
Grafik nag nagłówek wpisz na link has wpisz has link link za Log i przejdź profilu zaufanego lub. Link otworzy się w nowym oknie. Nagłówek poziom dwa. Zaloguj się przy pomocy banku lub innego dostawcy. Link grafika logowanie. Link grafika logowanie za pomocą K O P. Link grafika logowanie za pomocą Inteligo.
Interesuje mnie bank, z którego korzystam, czyli Inteligo. Naciskam Enter.
Serwis W W W Inteligo dokument lista identyfikator lub login pole edy.
Jestem na standardowej stronie logowania Inteligo i wpisuję swój identyfikator.
Serwis W W W Inteligo dokument lista hasło pole edy.
Teraz jeszcze przyszła pora na wpisanie hasła.
Serwis W W W Inteligo dokument pusta ser.
Zanim będę mógł zalogować się do profilu zaufanego, muszę jeszcze potwierdzić chęć zalogowania się do aplikacji Inteligo.
Wtorek, szesnastego, I K O, teraz, mobilna autoryzacja, nowa operacja oczekuje na zatwierdzenie w aplikacji I K O, przycisk. Logowanie do serwisu internetowego, przycisk. Z, mobilna autoryzacja, szesnaście, operacja, mobilna autoryzacja, typ operacji, logowanie do serwisu, zatwierdź, zatwierdź, przycisk.
Zatwierdzam.
Zamknij kartę, mobilna, typ operacji, czy zatwierdzasz operację? Odrzuć, przy, zatwierdź, przycisk. Operacja została zatwierdzona, przycisk, mobilna autoryzacja, nagłówek.
Serwis W W W Inteligo urząd dokument lista wyrażam zgodę.
W tym momencie musimy jeszcze wyrazić zgodę na przekazanie naszych danych.
zero cztery. Wyrażam zgodę oznaczone.
Zatem zaznaczam to pole wyboru i wybieram przycisk Wykonaj.
Wykonaj przycisk wykonaj. Serwis W W W Inteligo urząd dokument pusta. Serwis W W W Inteligo urząd dokument pusta. H T T P post binding message dokument pusta. Podpisywanie dokumentu profil zaufany dokument podpis podpisem zaufanym podpis podpisem zaufanym przycisk po.
W tym momencie znaleźliśmy się na stronie podpisywania dokumentu za pomocą profilu zaufanego i teraz mam tu znowu y, takie okienko, a właściwie taką stronę internetową, gdzie mam najpierw link anuluj, następnie przycisk
Link anu. Przycisk podpis. Linka nagłówek poziom dwa podpisy linka. Przycisk podpis pod. Przycisk podpis podpisem zaufanym.
Podpisz podpisem zaufanym. Żeby dokonać podpisu, naciskam w tym momencie spację na tym przycisku.
Podpisywanie dokumentu profil zaufany dokument link przejdź do menu głównego.
I teraz zdecydowanie zalecam przeglądać tę stronę od góry
Link prze link link na pas potwierdź podpisanie dokumentu. Link dokument preview. Aby potwierdzić podpisanie dokumentu zaloguj się do swojego banku lub innego dostawcy tożsamości, z którego usług korzystasz. Link anuluj. Przycisk potwierdź.
i wybieram przycisk potwierdź.
H T T P post binding message dokument pusta. Serwis W W W Inteligo urząd dokument lista wyrażam zgodę na przekazanie.
Tu znowu muszę zalogować się do mojego banku.
Gwiazdka pole wymagane. Wyrażam zgodę oznaczone.
Ja już zawczasu to zaznaczę, bo jeszcze będę musiał się zautoryzować za pomocą aplikacji mobilnej.
Zamknij, inbox, przekazanie danych, inbox do przycisk, przy, i, krzewiec, inbox, przekazanie danych przez tożsamość, przycisk. Zamknij kartę, przycisk, mobil, szesnaście, operacja, mobilna, typ operacji, przekazanie, zatwierdź, zatwierdź, Przycisk. Zamknij kartę. Mobilna autoryzacja. Typ operacji przekazania danych. Podaj PIN, aby zatwierdzić operację. Pole PIN wpisane zero cztery.
Tu jeszcze trzeba podać PIN.
PIN. Pole PIN wpisane cztery cztery. Zatwierdź. Przycisk. Zatwierdź. Operacja została zatwierdzona. Przycisk.
Serwis W W W Inteligo urząd dokument. Pusta. Serwis W W W Inteligo urząd dokument. Pusta. Podpisano dokument elektronicznie za pomocą podpisu zaufanego portal gov kropka p l dokument. Link przejdź do.
Tu ważna uwaga. Oczywiście w waszym przypadku może to wyglądać zupełnie inaczej. Sposób logowania do profilu zaufanego może wyglądać zdecydowanie inaczej i zależeć to będzie od banku, w jakim posiadacie konto. No, chyba że zdecydowaliście się na korzystanie z profilu zaufanego przy użyciu loginu i hasła. Wtedy też będzie wyglądało to inaczej, dlatego ja też nie jakoś bardzo szczegółowo omawiam kwestię związaną z obsługą logowania się przy użyciu Inteligo, no bo to każdy będzie miał inaczej, więc nie jest to istotą tej audycji.
Link przejdź przycisk link gov przycisk zwinięte menu. Link gov kropka p l mój gov. Nagłówek poziom jeden twój dokument został. Nagłówek poziom jeden poprawnie podpisany.
Twój dokument został poprawnie podpisany.
Klikalny odwiedzony link wróć do. Odwiedzony link początku. Do podpisu kropka docx. Tabela zawiera informacje o złożonych podpisach. Właściciel podpisu. Michał Dziwisz. Data i godzina podpisu. dwa tysiące dwadzieścia zero sześć szesnaście zero dwa zero sześć trzydzieści dziewięć C. Status podpisu. Grafika ikonka ważny podpis ważny. Rodzaj podpisu. Podpis zaufany. Klikalne pobierz dokument ze swoim podpisem na dysk lokalny.
I właśnie.
Plik będzie w formacie X M L. Przycisk pobierz.
To jest istotne, żeby ten plik sobie pobrać. Mamy tu opcję do pobrania, mamy stosowny przycisk, więc ten przycisk aktywuję.
Bez tytułu Google Chrome. Zapisywanie jako dialog. Nazwa pliku. Recycle.
I też zapiszę to sobie, pozwólcie, na pulpicie, żeby mieć potem do tego najzwyczajniej w świecie łatwiejszy dostęp.
Nazwa pliku.
Jak wygląda nazwa pliku?
Do podpisu kropka docx kropka X M L.
No właśnie, do podpisu kropka docx kropka X M L, więc widać, że ten plik się troszeczkę różni.
Bez tytułu pobrano plik do podpisu kropka docx kropka X M L. Naciśnij Shift plus F sześć, by przejść do obszaru paska pobranych plików. Alert. Pobrano plik do podpisu kropka docx kropka X M L. Naciśnij Shift.
Tak, pobrał się plik.
Klikalne jak zobaczyć zawartość pobranego pliku X M L.
No właśnie.
Przycisk rozwiń dodatkowe informacje.
Jest to dość ważna informacja, z którą myślę, że warto się zapoznać, zatem rozwiniemy ten przycisk.
Alert skorzystaj z usługi jeszcze raz. Wróć do początku, wróć do początku, dołącz pobrany plik X M L i kliknij przycisk zobacz dokument. Wróć do początku link.
No właśnie, i to jest dosyć irytująca kwestia w przypadku tej usługi, bo żeby zweryfikować podpis na dokumencie, czy żeby w ogóle zapoznać się z tym dokumentem, musimy niestety, ale wejść na podpisywarkę, wczytać ten plik, który podpisaliśmy i następnie po zweryfikowaniu, że podpis jest właściwy, pobrać wersję rozkodowaną na dysk twardy naszego komputera i dopiero wtedy się z nim zapoznać. Więc jest to kilka dodatkowych kroków, które mogą być irytujące. No, ale coś za coś. W takim razie, skoro to już wiemy, to teraz może rzeczywiście wrócimy do początku.
Klikalne wróć do początku odwiedzony link wróć do początku.
Tu już mamy nawet odwiedzone łącze, więc proszę bardzo, możemy się łatwo cofnąć.
Podpisz dokument elektronicznie za pomocą podpisu zaufanego portal gov kropka pl dokument.
I teraz wczytajmy ten zaszyfrowany dokument, ten dokument X M L, żeby sprawdzić, czy on jest w ogóle właściwie podpisany.
Menu przycisk brak klik wybierz plik klik wybierz plik przycisk przycisk.
Wybierz plik.
Otwieram.
Teraz y, sprawdzamy, szukamy na pulpicie tego dokumentu do podpisu.
D podkreślacz. Do podpisu kropka docx kropka xml pięćdziesiąt siedem.
Ale właśnie docx kropka X M L, czyli o takim podwójnym rozszerzeniu.
D dodano podpisany dokument portal gov kropka pl Google Chrome dodano.
I tu już mamy informację, że dodano podpisany dokument, więc system zweryfikował fakt, że jest to dokument podpisany przez nas. No to zobaczmy, jak on też się wyświetla i jakie informacje się w ogóle wyświetlają w tym miejscu.
Do podpisu kropka docx przycisk usuń. Tabela zawiera informacje o złożonych podpisach. Właściciel podpisu Michał Dziwisz. Data i godzina podpisu dwa tysiące dwadzieścia zero sześć szesnaście zero dwa zero sześć trzydzieści dziewięć C. Status podpisu. Grafika ikonka ważny podpis ważny rodzaj podpisu. Podpis zaufany. Klikalne jeśli chcesz zobaczyć zawartość dodanego dokumentu kliknij przycisk poniżej. W ten sposób pobierzesz dokument na dysk lokalny. Przycisk zobacz dokument.
I mam przycisk Zobacz dokument, który zaktywuję.
Zapisywanie jako dialog. Nazwa pliku lista rozwijana zwinięte. Pole edycji alt plusem zaznaczone do podpisu jeden kropka docx.
Automatycznie zmieniła się nazwa pliku, bo do podpisu mam już przecież na pulpicie, więc mam tu wersję do podpisu jeden kropka docx. Jestem bardzo ciekaw, czy nic się nie uszkodziło w trakcie tej zabawy z podpisywaniem i czy ten dokument będę w stanie odczytać za pomocą programu Microsoft Word.
Pobieram pozostało zero procent alert. Pobrano plik do podpisu jeden.
Pobrano plik, więc ja już się przenoszę na pasek pobranych plików za pomocą Shift F sześć, wybieram odpowiedni plik i naciskam Enter.
Pasek. Menu do podpisu jeden. Otwieranie Word. Do podpisu jeden kropka docx widok chroniony Word. Dokument strona jeden to jest bardzo ważny dokument, który wymaga podpisu. Widok chroniony.
Jak widzicie, nic się nie zmieniło poza tym, że jest informacja, że jest to widok chroniony, więc ten dokument automatycznie stał się dokumentem tylko do odczytu, który mogę tylko i wyłącznie przejrzeć, ale wygląda na to, że chyba edycję da się tu włączyć. Zresztą sprawdźmy.
Karty wstążki dialog zakład karta plik przycisk alt stacja. Plik lista strona główna strona. Nowy nowy al.
Otwórz, otwórz. Informacje, informacje, alt F I, widok, informacje, grupa, informacje, informacje o lokalizacji, grupa, przekaż przycisk alt, udostępnij przycisk, kopiuj ścieżkę, przy, otwórz lokalizację, alert, widok chroniony, grupa, włącz edytowanie, przycisk przełączania nie wciśnięty, włącz edytowanie, alt F I E, stacja. Do podpisu jeden kropka docx Word, dokument strona jeden to jest bardzo ważny dokument, który wymaga podpisu.
Dokładnie. To jest bardzo ważny dokument, który wymaga podpisu i mogę już w tym dokumencie coś pisać, więc widocznie to po prostu to tylko do odczytu włączone jest tak pro forma, no żebyśmy aby tego podpisanego dokumentu tak łatwo nie zmienili. Natomiast no nie jest to zabronione, jest to jak najbardziej możliwe, ale oczywiście i tak ważny jest ten plik z końcówką X M L, który jest rzeczywiście tym wzorcowym, podpisanym, bazowym dokumentem. I to właściwie wszystko. Tak jak wspomniałem, to jest techniczna możliwość. Co umożliwia to w praktyce i jak wygląda to pod względem prawnym, no to już po prostu trzeba się dowiadywać. Myślę, że też w wielu przypadkach będzie to po prostu kwestia jakiejś umowy, na co się z kimś umówimy. Jeżeli obie strony zaakceptują taki podpisany dokument, to myślę, że w wielu przypadkach również może to rozwiązać niektóre problemy. I to tyle w dzisiejszej audycji na antenie Tyflo Podcastu. Michał Dziwisz, kłaniam się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących. Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.